Dzień dobry. <clears throat> Robię właśnie pranie, bo znowu wyjeżdżamy. Ale tak to jest w lato. Ja kocham podróżować i po prostu nie zatrzymuję się, odkąd jest Leoś. Czeka nas bardzo fajna podróż do Szwajcarii i do Włoch. Do Szwajcarii i tak miałam jechać, bo jakieś tam biznesowe rzeczy robię. Natomiast do Włoch lecimy i tam będzie też współpraca na miejscu z przepiękną firmą, która produkuje boskie łodzie, ale to wam pokażę na miejscu. Ja jestem, wiecie, mam bzika na punkcie motoryzacji, łodzie, motocykle, samochody, wszystko, więc cieszę się, że w takie współpracę wchodzę. No i biorę Leosia, jedzie Alek i na miejscu też znajomi będą. Będzie naprawdę super.
Wiecie, że uwielbiam polskie marki i przyszła paczka dla Leosia z firmy, tutaj proszę bardzo, Kaki. Słuchajcie, Sztruks. Sztruks mi się kojarzy z moim dzieciństwem, ale to jest genialne! I wyłącznie z certyfikowanych, naturalnych tkanin. To więc tak, to jest mój ulubiony teraz secik. Z takim, z taką kurteczką. Patrzcie, to ogrodniczki są w trzech kolorach. Jeszcze jest zielony dostałam. Przepiękne, znaczy ja dostałam, Leoś dostał. Przepiękne. To mnie rozczuliło, ale w ogóle krój spodni super, bo często e, polskie firmy robią tak i zapominają, że jest pielucha i to nie jest wcale wygodne dla dziecka. Mm, bluza świetna, body świetne. Patrzcie to, piesełek. <laughs> Więcej piesełków. Pan brokuł, pan czosnek. No, cudo. Dziękuję bardzo. A ja natomiast dostałam prezent od Shopaholic Dolls za polecenie ostatnio produktu. I słuchajcie, jak nie znacie Shopaholics, to y, tam są produkty, które są na przykład w Stanach Zjednoczonych, a tutaj ciężko dostępne. I zobaczcie. Moja przyjaciółka Fara, jak tu była, to non-stop z tym chodziła. I ja mówię, Boże, muszę sobie to kupić, jak będę w Stanach, albo mi przywieziesz. E, Touchland, zapiszcie to sobie. E, przepiękny, fajny e, płyn do dezynfekcji rąk, ale on nie śmierdzi w ogóle alkoholem. W ogóle jeszcze ma aloes i są przeróżne zapachy, mega fajne. No i właśnie Fara, moja psia, psia psi to miała. I od razu powiedziałam, że to potrzebuję. Dostałam bardzo dużo rzeczy. Ja to będę musiała testować i testować. No, mnóstwo tego jest.
Jezus Maria. E, zrobimy tak, że ja będę po prostu używać i wam mówić. Słuchajcie, ale nie tylko amerykańskie. Tu jest w cholerę e, koreańskich e, maseczek. Kocham maseczki, więc na bank będę, zobaczcie, ile tego kupować. To Aquaphor to jest taka firma, którą w Stanach kupowałam e, i to jest bals, balsam. To jest taki, zaraz zresztą wam pokażę, mm, stick z oleju z awokado, który jest na wszystko. Macie coś, nie wiem, gdzieś bardzo sucho, to po prostu o, cyk, nie wiem, łokcie na przykład, tak? I to naprawdę, to, to jest w każdym takim sklepie C V S, Walmart, ale to jest genialne, genialne. E, bardzo dużo fajnych jakichś koreańskich kosmetyków, dużo dla dzieci dostałam też rzeczy. Mm, bardzo dużo mają takich na mm, plamy. E, I dostałam spray dla Leosia, sunscreen, akurat lecimy, taki ps i wodoodporny. Petarda. Świeża dostawa z Ameryki. Znajomy przyjechał z Miami i jak <laughs> przyjeżdża, to ja i moja mama prosimy o buffalo sauce, bo to jest nasz biggest guilty pleasure. I mama przyjeżdża jutro. Będę robić moje sławne buffalo shrimp. Ci, co wiedzą, to wiedzą. W panierce. I będziemy się tutaj wyżerać. Jeszcze brakuje tylko ranch. <laughs> Ale to może gdzieś zamówię online, nie wiem. Jeśli ktoś z Was wie, gdzie w Warszawie dostanę ranch, to, może, to, to piszcie śmiało. Ręce opadają i się odechciewa cokolwiek wrzucać. Mm, siedzę z Leosiem na parkingu. Właśnie się bawimy książeczką. I Leoś ma nowy fotelik. Taki dla dużego chłopca już. I można go obkręcać, bo jest na bazie obrotowej, dobra? Więc jak na przykład yy, siedzimy sobie albo jestem z tyłu, to go obkręcam, że na mnie patrzy, bokiem siedzi, przodem, tyłem. Wiecie ile, wrzuciłam wam przed chwilą zdjęcie stopy. Wiecie ile napisało do mnie już matek ze swoimi radami? Yy, albo jaka jestem nieodpowiedzialna i w ogóle dziecko powinno to, dziecko powinno tamto. Serio, ręce opadają. Po pierwsze, nie prosiłam was o y, wasze y, rady. Y, naprawdę frustracje na inne matki, to raz. Dwa, nie widzicie, co się dzieje. Zobaczyliście stopę. I reszta po prostu to są dopowiedzenia jakiejś historii. Jeszcze najlepiej to nagrajcie o mnie te TikToki, które później sobie zasięgi budujecie.
E, bo to też jest e, popularne. Po prostu laski biorą moje Insta storki i po prostu budują jakieś historie, nie wiadomo, i narracje, jak bardzo niebezpieczne zachowania są moje dla Leosia. Mm. A kolejna rzecz, buty. Ile matek się przypieprzyło o jego buty. Słuchajcie, my buty byliśmy w sklepie dobierać z panią i stopa zupełnie inaczej wygląda, jak stoi, a jak Leoś podkurcza stopę, bo Leoś bardzo lubi podkurczać. Buty nie są za duże, to możecie spać spokojnie, moje drogie panie, nie musicie martwić się o cudze dziecko, on ma idealnie dobrane buty, dobra? Jakby chill. I powtórzę, ja was o rady nie prosiłam, więc możecie zachować te rady dla siebie, serio. I sorry, że jestem niemiła, ale jest to wkurwiające po prostu, jak po prostu ludzie atakują, bo te wiadomości nawet nie są takie miłe, tylko po prostu atakujące wręcz. Nie prosiłam was o to. Ma buty idealnie dobrane, a jeśli chodzi o skarpetki, to, je, to nie jest styl na Janusza, jak to piszecie, tylko to jest specjalnie e, ma skarpetki w tych swoich sandałkach, bo Leoś ma wysokie podbicie, dlatego ma też trzy rzepy, a nie dwa. E, I doskonale wiemy, co robimy z naszym, z naszym dzieckiem, dobra? Niech każdy zajmie się swoim bobasem.